Halo, czy ktoś tu jest? Przejdziemy się do góry tymi schodami. Są jakieś płotki stare. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy rok. Kim byliście i co tu robiliście?
Chcę to.
Chcę to. Co chcesz? Były to twoje lalki? Mieszka tu jakaś Iza? Uff, nawet nie wiem, jakiego słowa żech używał przed chwilą. Zobacz to. Masakra idzie za mną.